Finansowania i jakiej on jest skali? Jaki procent budżetu idzie na oświatę?
Odnośnie gminy Puchaczów sposób finansowania przedstawia się następująco. Około 50% budżetu idzie na oświatę. Z tych 50% 50% są to subwencje. Rząd wielkości środków przeznaczonych na finansowanie oświaty wynosi około 10 milionów złotych. W gminie Puchaczów odnośnie oświaty nie ma jakichś większych problemów. Współpraca ze szkołami układa nam się w miarę dobrze.
Jeżeli chodzi o gminę Cyców, ja może nie powiem, ile procent całości budżetu przekazujemy na oświatę, bo byłoby to przekłamanie, bo tam jest pomoc społeczna. Ale jeżeli otrzymujemy subwencji 9 milionów 400, to prawie, przepraszam, 5 milionów 400, to prawie 9 milionów wydajemy na oświatę, czyli prawie drugie tyle, czyli 50% dokładamy do tego. I jeżeli to będzie tak wzrastało w takim tempie, to faktycznie trzeba podkreślić, tutaj już przedmówcy mówili, możemy się stać gminą, która wypełnia tylko zadania zlecone, ponieważ zabraknie pieniążków na te potrzeby społeczności lokalnej. Takim głównym problemem, który należy, tutaj także przedmówcy mówili, ale to powiem wprost, który należy zmienić, to jest, należy zreformować kartę nauczyciela, która no, pochodzi z epoki jeszcze dość odległej i jeżeli nawet nauczyciele się oburzą, to niektórzy to potwierdzają. Mamy w gminie Cyców takie szkoły, gdzie na 30 dzieci jest 14 nauczycieli, plus jeszcze tam woźna i tak dalej. Więc to jest naprawdę... I proszę Państwa, w 2003 roku próbowaliśmy to zreformować. Otóż trzy te małe szkoły przekonaliśmy społeczeństwo lokalne, czyli mieszkańców, żeby przekazać dla stowarzyszeń. I o dziwo wtedy kurator nam to zablokował. Teraz już Myśmy byli być może w innej sytuacji, ale czy przekonamy te społeczeństwa lokalne, bo jeżeli raz się udało zablokować, to już jest trudno. Także przedmówcy powiedzieli większość tych spraw, tych bolączek, które nurtuje samorządy nasze, jeżeli chodzi o oświatę. Także dziękuję.